Cześć, witam Was w pierwszym naszym wspólnym e, i mam nadzieję nie ostatnim odcinku przygód z gry Euro Truck Simulator dwa. Jak widzicie, musiałem już założyć e, konto gry, poziom wszystko ze względu na to, abym mógł skonfigurować swój kontroler do nowego mm, profilu. Więc moi drodzy, w takim razie będziemy powoli ruszać e, w drogę i w czasie drogi będziemy sobie dalej rozmawiali. Dobrze, odpalamy sobie ciężaróweczkę. Światła działają. Do przodu i powoli ruszamy. Światła drogowe włączone. Teraz musimy się stąd wydostać. Zaryzykujemy, że jedziemy tu. Tak. Więc ruszamy powoli i zaraz zobaczymy. Chyba trzeba będzie przyciszyć odrobinę grę, więc jeszcze się zatrzymamy. Na chwilę zapauzujemy nagranie. Dobrze, moi drodzy, no to ruszamy. Bieg wrzucony i ruszamy. Teraz nie powinno być za głośno, więc powinniście spokojnie mnie słyszeć. Dla większego realizmu, co prawda, powinien mieć wyłączone to drugie lusterko, które jest dodane systemowo. Natomiast ja wychodzę z założenia, że to też ma być rozrywka, a nie takie podejście, można by powiedzieć, czysto trackerskie. Oczywiście takie też nie jest złe, żebyście mnie zrozumieli, że uważam, że jak gram w lepszym trybie czy, czy gorszym. Nie, nie, nie. Tu nie ma lepszy, gorszy. Każdy gra tak, żeby zabawa gra go po prostu cieszyła.
I zaraz wyjedziemy, moi drodzy, na drogę. Ciekawe, czemu ten, czy tempomat szybko zmieni na pięćdziesiątkę? Zmienił. Moi drodzy, póki jedziemy, póki nic większego się nie dzieje, pomyślmy jak, właściwie przedstawię wam, jak e, będziemy jeździć po mapie Europy. Ale zanim to, to jeszcze wróćmy, a właściwie przy, wróćmy. Zacznijmy od tego, w jaki sposób będziemy się spotykać w świecie e, ciężarówek i w świecie szos. Moi drodzy, co najważniejsze, dziś oglądacie pierwszy odcinek z tej, z tej trasy, z tego, z tej rozgrywki i teraz gry najprawdopodobniej będziemy, będą pojawiać się naprzemiennie. Raz będzie się pojawiała jedna gra, raz Euro Truck Simulator i tak cały czas. Na dziewięćdziesiąt procent, właściwie już mogę powiedzieć dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, naprzemiennie na ten moment Euro Truck Simulator dwa będzie pojawiał się z kolejną grą z serii LEGO. Tym razem już przenosimy się, można by powiedzieć, do współczesności, ponieważ będziemy grali i wspólnie przeżywali przygody w LEGO Star Wars The Skywalker Saga, w sadze Skywalkerów. To już tam będziemy przechodzić po kolei wszystkie poziomy. Po, po serii LEGO, po, po grze z e, Lego Gwiezdne Wojny, zobaczymy, może poświęcimy troszkę ty, tylko i wyłącznie e, symulatorowi, a być może e, spróbujemy, spróbujemy jeszcze rozegrać coś e, następnego. Ale to już będę prosił o to, żebyście dali znak e, w komentarzach, która opcja dla Was byłaby najlepsza. Jeszcze będę musiał sobie dorobić jedną opcję tutaj, mianowicie retarder, ponieważ tu tego nie mamy. I teraz będziemy sobie skręcać w lewo. Lewą mamy wolną, a prawą możemy jechać.
Teraz droga kieruje nas na naszą chyba ulubioną, ukochaną autostradę tutaj na południu, na autostradę A cztery. Co wam powiem, autostrada, która jest w wiecznym remoncie. Nie pamiętam, kiedy autostrada A cztery była nieremontowana, zwłaszcza na tym odcinku, e, można by tak powiedzieć, aglomeracyjnym. Zmieniamy pas na lewy, ponieważ zaraz będziemy skręcali w lewo. Dobrze. Nic nie jedzie, więc możemy skręcać. Delikatnie, żeby o nic nie przyhaczyć, ponieważ to nie nasza ciężarówka i nas nie stać na naprawy. I będziemy sobie, moi drodzy, w międzyczasie rozwijać po prostu wspólnie tę firmę. Będziemy kolejno zwiedzali miasta. Zarówno miasta polskie, jak i miasta tak naprawdę zagraniczne. W pierwszej kolejności spróbujemy objechać Polskę wzdłuż i wszerz, a dopiero potem spróbujemy wyjechać za granicę. No chyba że trasy nam się będą układać w taki sposób, w taki sposób, abyśmy mogli zwiedzać po prostu Europę kolejno. Z czasem oczywiście te trasy nam będą się wydłużały, ale w pierwszej kolejności to będą trasy krótkie na tyle, na ile pozwoli nam gra. Sprawdzimy sobie działanie. Długie. Dobrze.
Dobrze. Możemy się rozpędzić do zawrotnych osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Powiem wam, że mamy ustawione wiele rzeczy rzeczywistych, czyli ustawiłem strefy czasowe, ustawiłem wszystkie ograniczenia dla ciężarówek. Jedna z nielicznych rzeczy, których tutaj nie będzie, mówię, na ten moment nam nie są potrzebne, chyba że wspólnie zdecydujemy, że jednak warto to dodać. Jest to symulacja zmęczenia. Może zobaczmy, jak tam tempomat. Pięknie jedzie na osiemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Zobaczmy, jak on będzie jechał. I możemy powoli hamować, ponieważ już dojeżdżamy powoli do zmory wszystkich na autostradach. Dojeżdżamy do bramek, a z racji, że zbliżamy się do Krakowa, to dojeżdżamy do najgorszych możliwych bramek na Balicach. sześćdziesiąt złotych to i tak tanio. Mam wrażenie, że teraz w rzeczywistości jest dużo więcej. Wjeżdżaj. Moi drodzy, znów zwężamy i za chwilkę będziemy zjeżdżać z autostrady A cztery. Jak na A cztery trzeba przyznać jedno, ruch na ten moment, jak na jeszcze poniedziałek, południe, jaki czas mamy w grze, ruch jest naprawdę niewielki. Można by powiedzieć zerowy. Zwolnimy, żeby nie wypaść.
Z drogi i będziemy skręcać w prawo. Dobra. Migacz, załączony migacz kierunkowskaz. Po-, poszedłbym pewnym stereotypem, ale nie chcę być aż tak, e, nietaktowny. Dobrze, i skręcamy. I zostało nam piętnaście kilometrów do celu. Spróbujemy też razem zaparkować tę ciężarówkę. Zwalniamy, ponieważ już wjeżdżamy w strefę miejską, więc będzie nas obowiązywało ograniczenie prędkości do pięćdziesięciu na godzinę. Można powiedzieć, mruczy jak koteczek ta ciężarówka. Jak pierwszy raz grałem w tę grę, powiem wam, no już te naście lat temu można powiedzieć, bo z tego co pamiętam ona ma, jest chyba z dwa tysiące dwunastego roku, to tak naprawdę e, e, od samego początku pamiętam, że miałem ustawione jako swoje ulubione auto. Właśnie to był Actros taki, którym jedziemy. Zmieniło mi się, nie pamiętam w którym roku wyszedł, ale ten, ta nowa ciężarówka od Renault. No, można powiedzieć, jeżeli chodzi o ciężarówki, no, stała się moją nową ulubioną. Och, dobrze, że mamy tu automat, nie trzeba wachlować, bo znów zmieniać biegi od pierwszego to nie byłoby wcale tak przyjemne, dlatego trzeba podziwiać wszystkich e, kierowców ciężarówek, że tak dobrze nimi jeżdżą. Ponieważ to wcale nie jest taka łatwa trasa, jak niektórym, praca, nie trasa, praca, jak mogłaby się niektórym e, wydawać. W przyszłości, jak będziemy rozbudować firmę, to już możemy znaleźć garaż, który będziemy mogli wykorzystać. Dobrze. Teraz będziemy skręcać w lewo i wybierzemy parkowanie. Zobaczymy, jak nam pójdzie na parkowaniu precyzyjnym, czyli nieautomatycznym. Jak bardzo będziemy się, się męczyć.
Wybierzmy. A, pierwsza trasa to parkowanie jest dość łatwe. Gdzie to mamy? Zobaczmy na tutaj. Dobrze, czyli co prawda mamy pewne ułatwienia, których nie mają kierowcy tirów, ale czemu by z nich nie skorzystać? Dobrze. Na razie spróbujemy, mimo że gra podpowiada, jak chcesz, to użyj, a, użyj przycisku, ale my spróbujemy zaparkować. Wsteczny włączony. Dobra, wykręcamy odrobinę i cofamy. Nie jedziemy za szybko. Znów dokręcimy troszkę. Oho, ho, trochę przesadziłem, musimy odbić. O, moi drodzy, co to było? Czekajcie. Możecie się przynajmniej ze mnie pośmiać, więc tyle, tyle, tyle dobrze. Spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy zrobić to inaczej. Wyprostować jak najbardziej się da tira. Tak. Przepraszam, zestaw z naczepą. Bo są niektórzy puryści językowi, którzy na to bardzo zwracają e, uwagę. Prostujemy. No bank każe nam się bardziej przytulić do... Chyba że się zdziwi jak rzadko kiedy, powiem wam. O, patrzcie, nawet nam załapało. Hamujemy. Zaciągamy hamulec. Gasimy. Rozprzęgamy. I patrzymy, jak tam poszło. Doskonale, widzicie? Pięknie, moi drodzy. Dobrze. Poziom pierwszy, tak. Czy jeszcze nie? Jeszcze nie. Poziom pierwszy, dobrze. Na ten moment jesteśmy wolni jak ptak. To jest nasz garaż w Katowicach, który będziemy z czasem mogli oczywiście rozwijać. Tu też kupimy naszą pierwszą ciężarówkę. Ale teraz spójrzmy na mapę. Czy nam pozwoli wejść w mapę? Tak. Jak widzicie, moi drodzy, mapa jest przeogromna przed nami. Przeogromna mapa przed nami.
Niedługo te tereny tutaj również zostaną e, dodane w nowym, w nowym dodatku. Ale teraz, moi drodzy, zakończymy sobie grę. Zakończymy sobie wspólną, e, wspólną podróż w pierwszym odcinku z serii Euro Truck Simulator dwa, gdzie razem będziemy budować firmę. A w następnym odcinku wyruszymy z Katowic w kolejną, kolejną podróż. Zatem, moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za wspólne, e, wspólne, e, wspólną zabawę. A teraz żegnam się z Wami i życzę dobrego dnia, wieczoru. I jeszcze jedna prośba. Zostawcie jakiegoś znaka, e, łapkę, cokolwiek po sobie, e, subskrypcję, łapkę w górę, łapkę w dół. A teraz do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!